Cześć! W tym filmie chciałbym pokazać, na czym polega strefa kontroli w systemie WB-95. Strefa kontroli to heksy dookoła jednostki, na które jednostka oddziałuje swoją siłą. Strefy kontroli nie posiadają jedynie artyleria oraz jednostki sztabowe. Kolorem pomarańczowym zaznaczone są strefy kontroli wszystkich jednostek. Jak widać, strefa kontroli ograniczona jest czasem przez teren. Możemy zobaczyć, że na przykład nie działa ona po drugiej stronie dużych rzek. Strefa kontroli nie działa również na pola, których teren jest niedostępny dla danej jednostki, czyli na przykład bagna i góry dla jednostek pancernych i zmotoryzowanych. Strefa kontroli ma bardzo istotny wpływ na ruch. Po wejściu w strefę kontroli wrogiego oddziału jednostka natychmiast musi się zatrzymać, niezależnie od ilości niewykorzystanych jeszcze punktów ruchu. Co więcej, i to bardzo ważne, wrogie jednostki będą musiały w takiej sytuacji stoczyć ze sobą walkę w fazie walk. Posłużmy się trzema przykładami. W pierwszym przypadku jednostka pancerna rozpoczyna ruch na drodze, lecz musi się zatrzymać w strefie kontroli belgijskiej piechoty. W fazie walki jednostki te będą musiały ze sobą walczyć. W drugim przykładzie druga jednostka pancerna może wesprzeć atak na belgijską jednostkę, zatrzymując się w strefie kontroli przeciwnika od strony południowej lub może ominąć jego strefę kontroli i przemieścić się na jej tyły bez podejmowania walki. W przykładzie numer 3 jednostka pancerna przemieszcza się swobodnie po terenie czystym, omijając jednostki artylerii i sztabu, ponieważ jak wspomniałem, artyleria i sztab nie posiadają strefy kontroli. Ważne jest, że w strefie kontroli przeciwnika nie można się przemieszczać. Przesunięcie własnej jednostki w takim wypadku możliwe jest tylko w trakcie pościgu, ale pościg omówię w osobnym materiale. Jeśli w poprzedniej turze rozgrywki nasza jednostka znajdowała się w strefie kontroli wrogiego oddziału, to w nowej turze możemy z niej wyjść. Jednakże, aby to zrobić, musimy ponieść dodatkowy punkt ruchu za uwolnienie się ze strefy. Możliwe jest także wyjście z jednej strefy kontroli wrogiej jednostki i wejście do drugiej strefy kontroli innej wrogiej jednostki, jak na poniższym przykładzie. W tym tutorialu to już wszystko o przepisie strefy kontroli. Dzięki za uwagę i do usłyszenia w następnym tutorialu.